Często pytacie mnie, czy z medycyny integracyjnej albo z medycyny chińskiej mogą korzystać osoby zdrowe. Czy warto przyjść na konsultację, żeby dowiedzieć się, co mogę robić lepiej, jeżeli właściwie i tak uważam, że nic mi nie dolega. Nazywam się Helena Olearska i pokażę Ci złoty środek w drodze do zdrowia. W jaki sposób? Poprzez mądre łączenie medycyny chińskiej z medycyną akademicką. Czy te metody naprawdę można połączyć? I jak mądrze podejść do zdrowia? Oglądaj dalej, a dowiesz się więcej. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, zacznijmy sobie od definicji zdrowia. Według Światowej Organizacji Zdrowia zdrowie to nie tylko brak choroby, ale stan dobrostanu fizycznego, psychicznego, emocjonalnego, społecznego i duchowego. Wobec tego osoby, które mówią, nie jestem chory, ale chciałbym się skonsultować, najczęściej jednak mają dolegliwości, tylko nie odbierają ich w ten sposób. Bo czy uważasz, że jesteś chory, jeżeli codziennie masz nieprzyjemny posmak w ustach? Czy uważasz, że jesteś chory, jeżeli raz na trzy dni przetłuszczają Ci się włosy? Czy uważasz, że jesteś chory, jeżeli raz na miesiąc zaboli Cię głowa? Nie, nie określamy tego jako chorobę, ale są to pewne informacje płynące z ciała, które medycyna integracyjna pozwala zinterpretować w kontekście naszych predyspozycji i przyszłych tendencji. Według medycyny chińskiej choroba to tylko pewna manifestacja stanu organizmu. Chociaż umiejscowiona jest bardzo konkretnie, może dotyczyć funkcji, może dotyczyć narządów, jej przyczyny często zlokalizowane są poza ciałem. Poza ciałem dla zachodniego człowieka nie brzmi dobrze, ale oznacza to po prostu, przyczyna nie jest fizyczna. Wiemy przecież, że przyczyną ogromnej ilości chorób, w szczególności cywilizacyjnych, jest nasz styl życia. Stres, dieta, odczuwane emocje i fakt, że nie umiemy sobie z nimi radzić. To problemy, których nie możemy umiejscowić w ciele. Bardzo trudno pokazać, że stres spowodował, że mamy podwyższone próby wątrobowe. W medycynie zachodniej nie pracujemy w ten sposób, ale łącząc medycynę zachodnią z medycyną chińską i praktykując w nurcie medycyny integracyjnej, w bardzo wyraźny sposób widzimy, jak konkretne emocje wpływają na określone narządy i jak stres wpływa na nasz stan zdrowia ogólnie. W medycynie chińskiej mówimy o trójpodziale. Dzielimy nas jako człowieka na ciało, emocje i ducha. Uważa się, że nie można leczyć żadnego z poziomów, nie pracując z pozostałymi. A dodatkowo zdrowie to nie tylko brak choroby, ale też brak jakichkolwiek nieprzyjemnych objawów. I uwaga, brak jakichkolwiek nieprzyjemnych objawów oznacza, że nie żyjemy.
Dlaczego? Dlatego, że ciało ciągle się z nami komunikuje. My codziennie robimy różne rzeczy. Wydaje nam się, że dni są bardzo powtarzalne, ale w rzeczywistości raz zjesz rano owsiankę, a raz jajecznicę, raz spóźnisz się do pracy, raz podbiegniesz na autobus, a raz w ogóle do niej nie pójdziesz. Kiedy popatrzymy na całościowy obraz, po prostu ważne jest to, co jemy i jak pracujemy. Ale jeżeli popatrzymy na krótsze odcinki, w obrębie których żyjemy, bardzo łatwo jest nam prześledzić. Dziś bolała mnie głowa, a wczoraj nie. Przyszła zima i budzę się później. Na poziomie życia jednostki te wszystkie sygnały nie są chorobą, ale informują o potrzebach organizmu. I w medycynie chińskiej uczymy swoich pacjentów, jak zwracać na nie uwagę i jak z nimi pracować. Cała filozofia chińska aż po dziś dzień nastawiona jest na społeczność, a nie na jednostkę. My na Zachodzie często myślimy, co zrobić, żeby mi żyło się lepiej. Stawiamy jednostkę ponad społeczeństwo. W Chinach y, społeczeństwo było najważniejsze, a funkcjonowanie człowieka odbierano w kategoriach funkcjonowania społeczności. To bardzo mądre połączenie. Z jednej strony patrzymy na człowieka w jego systemie, z drugiej strony w tym systemie dobieramy do niego działanie jak najbardziej spersonalizowane. Czyli leczymy człowieka tak, żeby w jego systemie ta jednostka, czyli on, funkcjonowała prawidłowo i czuła się dobrze. Tak samo jak człowiek funkcjonuje w rodzinie, funkcjonuje w pracy, funkcjonuje w społeczeństwie, tak samo wszystkie narządy i komórki naszego ciała współdziałają z innymi. Dlatego to, jak radzimy sobie w życiu, jak funkcjonujemy w życiu, będzie bezpośrednio przekładać się na to, w jaki sposób działają nasze komórki, tkanki i narządy. Praktyczna wartość medycyny chińskiej polega nie tylko na tym, że uczymy się odbierać sygnały z ciała i rozpoznawać jego potrzeby, ale uczymy się też interpretować je w taki sposób, żeby zapobiec rozwojowi choroby. I tego uczę moich pacjentów. Opowiadam im, co jest i co to oznacza, a także co może się pojawić w procesie leczenia lub co zadzieje się, jeśli z takiego działania terapeutycznego albo prewencyjnego zrezygnujemy. I bardzo często osoby przychodzą do mnie na przykład po zakończonym cyklu dziesięciu zabiegów, decydują się, że teraz już wszystko jest dobrze i kończą terapię, nie decydując się na zabiegi podtrzymujące, czyli spotkanie na przykład raz w miesiącu, raz na trzy miesiące, a potem wracają po roku czy po dwóch, mówią: pani doktor, ja wtedy czułam się dobrze i zrezygnowałam z zabiegów podtrzymujących, no a teraz jednak widzę, że problem wraca, on jeszcze nie jest tak nasilony jak wtedy, no ale już znam tą historię, wiem, ku czemu to idzie.
I takie historie pokazują nam, że medycyna chińska jest bardzo skuteczna. Pozwalamy pozbyć się choroby czy dolegliwości, a jednocześnie przewidzieć, co zadzieje się dalej i dać konkretną informację pacjentowi. Jeżeli zauważysz takie, a nie inne objawy, no czyli na przykład jeżeli zaczną rozdwajać Ci się paznokcie, albo gdyby pojawił się ból w prawym podżebrzu, albo gdyby nawróciła grzybica na przykład, albo jeżeli pojawi się trądzik, czy upławy, czy cokolwiek innego, no to warto zgłosić się, żeby tam zapobiec dalszemu rozwojowi choroby, czy, czy warto zgłosić się na kolejną wizytę i podtrzymanie zdrowia. I to jest jasna wskazówka. To jest zupełnie inna wskazówka niż proszę, tutaj jest pudełko tabletek i jak one się skończą, proszę przyjść na kolejną wizytę. Wiemy, z czym pracować, nie tylko co przyjmować, ale też na co zwracać uwagę we własnym ciele. Wobec tego, co medycyna chińska może zaoferować osobom zdrowym? Osobom zdrowym to znaczy takim, które normalnie nie poszłyby teraz do lekarza, bo nie uważają, że dzieje się im coś niedobrego. Może im medycyna chińska zaoferować po pierwsze analizę, diagnozę. Możemy popatrzeć na wygląd, przeprowadzić diagnozę z twarzy, diagnozę z języka, możemy zaproponować wywiad i na podstawie zebranych informacji, na przykład o przeszłych chorobach czy o historii rodzinnej, możemy ocenić, jakie ta osoba będzie miała tendencje i co powinna robić, żeby zachować swoje dobre zdrowie. Ale to tylko teoria. W rzeczywistości tak się nie dzieje. Dlatego, że to, co medycyna chińska oferuje osobom zdrowym, to jest tak zwane dziesięć pytań diagnostycznych. Diagnoza z języka, diagnoza z twarzy, diagnoza z wyglądu, chiński wywiad. I nagle okazuje się, że taka osoba pozornie zdrowa, no ona jest po prostu niedodiagnozowana. Nie ma jeszcze choroby, ale już ma liczne dolegliwości. Na przykład trudno jej zasnąć, albo wybudza się w nocy, ma zimne stopy, zimne dłonie, rozdwajają jej się paznokcie, wypadają jej włosy. A może na przykład ma obrzęknięty język i odciski zębów na języku, ale nigdy nie oglądała swojego języka, no więc nie wie, że coś jest nie tak. I tak się przypadkiem złożyło, że w dzieciństwie miała częste anginy, no ale później usunięto migdałki i tych angin już nie ma. Albo tak się przypadkiem złożyło, że w dzieciństwie miała mm, zapalenie nerek, no ale przecież to było tylko raz. Więc to, co medycyna chińska oferuje osobom zdrowym, jakkolwiek źle by to dla Państwa nie zabrzmiało, no to jest diagnoza i określenie, gdzie w organizmie mamy zaburzenia energetyczne, bo każdy z nas je ma. To świetnie, jeżeli nie mamy choroby, to świetnie, jeżeli czujemy się dobrze, ale przecież organizm wysyła nam sygnały i każdemu z nas wysyła inne sygnały.
Kogoś informuje o tym, że przewód pokarmowy jest słaby. Kogoś informuje o tym, że można by było popracować z odpornością. Kogoś informuje o tym, że warto jest się oszczędzać, warto jest się regenerować, warto jest wypoczywać. I mm, zamiast odkrywać te tendencje metodą prób i błędów przez lata i później zastanawiać się, no tak, tak, może, no może przecież już od dawna rozdwajały mi się te końcówki włosów i trzeba było zwrócić na to uwagę, a nie czekać, aż pogorszy się coś jeszcze. No to tutaj właśnie warto skorzystać z diagnozy chińskiej, przejść się do terapeuty, do osoby, która praktykuje medycynę chińską i integracyjną w połączeniu, no i zastanowić się wspólnie, dobrze, czuję się dobrze, ale co mogę zrobić, żeby czuć się jeszcze lepiej, żeby to dobre samopoczucie zachować. W akademickim rozumieniu my też możemy powiedzieć, że mamy trzy stadia choroby. Pierwsze stadium to jest stadium energetyczne. Drugie stadium to jest stadium funkcjonalne i trzecie stadium to stadium morfologiczne. To dotyczy każdego problemu. W dużym uproszczeniu stadium energetyczne to sytuacja, kiedy brakuje nam energii. No, jesteśmy trochę słabsi niż wcześniej, musimy dłużej spać albo położyć się spać wcześniej, albo to może dotyczyć konkretnego jakby narządu albo tkanki w ciele, czyli na przykład zauważamy, że nasze mięśnie są słabsze. Normalnie robiliśmy dwadzieścia pompek czy pięćdziesiąt przysiadów, a coś takiego dzisiaj jest, że zrobiłam trzydzieści pięć i już czuję się zmęczona. No to jest stadium energetyczne, bardzo łatwo jest wtedy wprowadzić zmiany. Możemy trochę inaczej się odżywiać, możemy trochę więcej odpoczywać i stan powinien wrócić do normy, jeżeli zwrócimy na to uwagę. Czyli jesteśmy zmęczeni po trzydziestu pięciu przysiadach, może jutro nie ćwiczmy w ogóle, może ciało próbowało nam coś powiedzieć. No ale my zwykle jesteśmy bardzo uparci i zwykle wtedy co robimy? No tak doładujemy się trochę kawką, ktoś doładuje się Red Bullem, no i znowu ma tyle energii, ile planował, że będzie miał, a choroba postępuje. No i później pojawia się stadium funkcjonalne. I już pozostając w tym przykładzie z przysiadami, gdzie trochę poczuliśmy się słabiej po trzydziestu pięciu, w stadium funkcjonalnych nagle okazuje się, że mm, no też bolą kolana nas i jak tak tym kolanem poruszamy, to coś w nim strzela. Ale jeszcze nas to nie niepokoi. No przecież wcześniej nie strzelało, teraz strzela, ale może jutro się obudzę i znowu nie będzie. Ale jutro też strzela i pojutrze strzela i to kolano boli, mija rok na przykład, albo miesiąc, różnie. I idziemy do ortopedy i ten ortopeda tak patrzy na te kolana, bada je i na przykład określa, że mamy chorobę zwyrodnieniową, albo no jakaś degeneracja tam zachodzi, ym, różne rzeczy, albo może na przykład widzi wskazania do wykonania dodatkowych badań, do artroskopii. I jeżeli okaże się, że coś już się rzeczywiście z kolanem zadziało, czyli jest zwyrodnienie, jest problem z chrząstką, jest problem z płynem, no to wtedy już mamy stadium funkcjonalne, które określamy jako plus lub minus tkanka, czyli na przykład zwyrodnienie stawów.
No to akurat będzie i plus, i minus, bo mamy z jednej strony pogorszenie funkcji, z drugiej strony będą ubytki, ale też narośli. I możemy tak sklasyfikować więcej chorób. Na przykład plus tkanka to byłoby pojawienie się guzków. Minus tkanka to byłaby osteoporoza, gdzie kości stają się mniej gęste. I to jest duże uproszczenie, ale myślę, że takie uproszczenie pomoże Wam określić, na którym jesteście etapie. Na podstawie swoich wieloletnich doświadczeń jestem przekonana, że leczenie i podejście powinno być całościowe i nie wykluczać żadnej ze sfer. Należy zwrócić uwagę tak samo na ciało, jak i na umysł, emocje i ducha, dlatego że wszystkie emocje i stres oddziałują na nas na poziomie energetycznym, a to od zaburzenia energetycznego rozwijają się dalsze problemy. Medycyna chińska patrzy na człowieka całościowo i nie wyklucza medycyny akademickiej, a nawet doskonale się uzupełniają. Dziękuję za uwagę, pamiętaj, żeby zasubskrybować i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.